Bonjour ponownie, witam na kolejnym urbexie. Tym razem będziemy eksplorować opuszczone gospodarstwo. Niestety nie mam za dużo informacji, nie znalazłam na temat tego miejsca, więc będzie dużo wnioskowania. No i zapraszam na kolejną eksplorację. No to tu mamy bramę, tu będzie pierwszy budynek, który jest częściowo zawalony. Dzisiaj już jestem w gorszym stanie, więc za wszelkie błędy przepraszam. No nie ma sensu wchodzić, bo tu też jest tak zawalony. Ale coś tam jest. Dobra, wycofuję się. Mamy jeszcze... Kurde, jak to nazwać? Ten budynek. Mamo!
Tak.
Jak nazwać ten budynek?
Obora albo coś takiego, nie wiem. No budynek gospodarczy.
Jak budynków gospodarczych to...
No tu też już zawalone, ale możesz spojrzeć.
No słabo widać. Coś tam jest, ale niewyraźnie strasznie. Się nie chcę wyostrzyć przez chwilę. Dobra. Ho. Nie jesteśmy chyba same.
No dobra, idziemy.
Okej. Coś tam w lesie, bo jesteśmy na terenie lasu, szurało w tamtym kierunku. Czwarty dzień na urbexie to jednak nie jest dobry pomysł.
Co?
<laughs> Nerwy są już zniszczone troszeczkę.
No dobra, idziemy tu.
Dobra, to wchodzimy do kolejnego budynku. Ten jest w odrobinę lepszym stanie, ale nadal zostawia dużo do życzenia. Dobra, tu bym nie wchodziła.
No nie.
Tu mamy klimatyczne okno z bluszczem, kanapę, ścianę. To jest czerwone te drzwi.
Gdzieś no. Tu sobie ktoś pierdolnął taki łuczek.
<laughs> Bezpieczniki.
Tu mamy kominek. Ktoś sobie zrobił. Telewizor. Jakiś wózek tu miał być? Nie wiem.
No coś takiego.
O, tu mamy kuchnię. No proszę. Naczynia się nawet ostały. Że nikt tego nie poniszczył. Garnki. Co nawet? Co to jest? Dżem truskawkowy i groszek z marchewką.
No to musi być stare.
Sól. No. Dużo tego.
No.
Idąc dalej. Toaleta. Tradycyjnie. Bez toalety nie ma urbexu. Jakieś inne. Jeszcze na lewo spojrzymy. Cholera, jakie małe wejście. Mieszczę się, cud. Jakieś elektronika. Te sprawy. Zaraz zobaczycie to wejście, jakie malutkie. Tylko się trochę cofnę. Takie małe. Żeby było porównanie. Blokujemy. Oświetlę to od tyłu. Ciekawe, czy widać cokolwiek. Załóżmy. Tu mamy pozostałości szafy albo czegoś, stolików, do rolet. Takie tam artefakty.
Tu był regał.
Czy tam regał. Tu był zlew.
A to był pewnie zlew z tego, nie?
Dobra, idziesz.
Idę, dobrze.
Idziesz, póki możesz. Tu mamy sklepienia. Sklepienia. Przejście. Się pierdzieli już.
Tu mamy jeszcze garaż. Mamo, cofniesz się?
Tak. Tylko zaglądamy.
Szkoda, że nie ma samochodu. Mech, szkoda. Coś tam widać, ale niewiele. Nic ciekawego. I tradycyjnie zapach takich starych domów. Dobra.
Tu kurnik był chyba.
Mhm.
No, tutaj był taki...
Nothing special. Nic ciekawego nie ma.
No nie.
Szkoda, że nic nie wiem na temat tego miejsca. Znalazłyśmy jeszcze jedną rzecz. A jednak nie, to nie jest piwnica.
No i coś tu musiało być kiedyś.
To jest ciekawe.
No.
Jakieś wejście było do czegoś. Bo widać te fundamenty.
Tak.
Mamy płot jeszcze.
I co ciekawe,
No.
ten dach był pod strzechą.
O.
Zobacz, tu jest, tam jeszcze kawałek u góry zostało.
Mhm. Dobra, to już wystarczy, bo jeszcze przebiegło nam stado jeleniowatych. Nie wiedziałam, co to było konkretnie. Najwyżej później coś tam poszukam. No i dziękuję za obejrzenie. Mimo że było tak krótko. Tam zaczęło jeszcze bardziej hałasować przy tym szałasie, więc lepiej uciekać. <laughs> Uciekać. A jutro mnie jeszcze czeka jeden urbex, więc no. Merci i do zobaczenia.